Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Dzisiaj nadajemy do Państwa nie z Bieszczad, choć za nami klimat troszeczkę bieszczadzki. Jesteśmy w Handzlówce. Sytuacja jest bardzo nietypowa, bo ci z Was, którzy mieszkają w Łańcucie, w Rzeszowie, w okolicach na terenie naszej gminy, no raczej sami widzicie, wygląda na to, że zima chyba powoli dobiega końca, ale nie w Handzlówce. I właśnie tutaj z Handzlówki jestem z Piotrem Muszem, właścicielem wyciągu narciarskiego Staś. Dobry wieczór, Piotrze.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Tak się składa, że wyciąg funkcjonuje. Piotrze, powiedz, jakie warunki panują w Handzlówce?
Sami jesteśmy zaskoczeni, bo tydzień temu uruchomiliśmy wyciąg tylko w sobotę, w niedzielę nie mogliśmy już oddychać, bo wiatr nam nie pozwalał. I wszyscy z Państwa, którzy nas zachęcili do tego, żeby wrócić w tym tygodniu i uruchomić wyciągi, wygrali. Jadąc oczywiście z Kraśnika, w Rzeszowie zielono, w Łańcucie popruszone.
Ile centymetrów śniegu mamy na stoku?
Między 15 a 30 cm, no niestety te warstwy są różne, ale między 15 a 30 cm śniegu.
Czy to są wystarczające warunki, żeby móc, że tak powiem, szosować na nartach?
Tak, warunki są doskonałe, dlatego że zostawiliśmy zmrożoną pokrywę z poprzednich zjazdów. Ona była nieruszona, zamknęła nam dopływ powietrza od spodu i mamy naturalny śnieg. Tak naturalnego stoku nie ma tutaj w okolicy nigdzie, ani w Bieszczadach, bo wszystko jest jeździmy na naturalnym śniegu.
Świetnie. Piotrze, no pewnie mieszkańcy, nasi widzowie pewnie nie dowierzają, jeżeli widzą to, co jest za naszymi plecami. Powiedz nam, jutro wyciąg pracuje od której godziny?
Dzisiaj zaryzykowaliśmy, otwierając o 10:30, ale niestety frekwencja zaczęła się dopiero około godziny 12, więc bezpiecznie będzie, jak otworzymy jutro o godzinie 12:30, 13. Na pewno będziemy do Państwa dyspozycji wcześniej, bo jesteśmy na miejscu, więc jeżeli ktoś zajedzie, istnieje możliwość uruchomienia wcześniejszego wyciągu.
Okej, czyli proszę Państwa, w takim razie jutro wszystkich miłośników nart zapraszamy do Handzlówki na wyciąg narciarski Staś. Jazda na wyciągu do późnych godzin wieczornych, tak? Tak więc kto wie, no nie wiemy, jak długo ta zima w Handzlówce wytrzyma, czy to do końca tego tygodnia, czy jeszcze dłużej.
Tak jest.
Chcielibyśmy pewnie wszyscy, żeby taka atmosfera, taka pogoda, takie warunki panowały tutaj możliwie jak najdłużej, bo wyciąg narciarski Staś to oczywiście duma pana Piotra, który naprawdę długie lata pracował, żeby taki obiekt tutaj stworzyć, rozwinąć, ale jest to też piękna wizytówka Handzlówki, naszej gminy, dlatego, szanowni państwo, myślę, że warto ten materiał udostępniać, wszystkim pokazać, że tu w Handzlówce zima nie odpuszcza. To nie jesteśmy w Bieszczadach, jesteśmy, kurczę, w powiecie łańcuckim i zimę mamy na całego, więc puśćcie ten materiał dalej, pomóżcie to promować, pomóżcie promować Stasia, a przede wszystkim przyjeżdżajcie tutaj, bo takie inicjatywy naprawdę warto wspierać. Dziękujemy, do zobaczenia na nartach.
Dziękuję bardzo, zapraszam. Super.
Jeszcze może pokażmy naszym widzom, jak to wygląda. Jeszcze jedno ujęcie. Tutaj, proszę Państwa, widzimy budynek. O, tak wygląda zaplecze.
Lecze.
Tak? Piotrze, co tutaj się tak przy okazji?
No w tej chwili większość funkcji jest ograniczona ze względu na panującą epidemię, ale na pewno gorące napoje, na pewno frytki. Można też w ograniczonym składzie usiąść przy stolikach. Jest w tej...
Jest toaleta, jest też wypożyczalnia sprzętu, czyli całe zaplecze niezbędne do prawidłowego funkcjonowania też się tutaj znajduje.
Tak, tak jest. Tak jest.
Świetnie. A jakbyś jeszcze mógł powiedzieć tak na zakończenie, ile metrów długości ma stok narciarski?
No właśnie nasz stok ma 450 metrów długości, to jest wyciąg orczykowy i krótki wyciąg ten po lewej stronie, tutaj właśnie pan wójt pokazuje go, 100-metrowy dla dzieci, do nauki, dla starszych. Różnica poziomów 72 metry. Nie stromy, rodzinny stok. Zapraszamy właśnie całymi rodzinami, z tymi, którzy zaczynają naukę na nartach. Naprawdę to duże ułatwienie na takim stoku rozpocząć jazdę.
Okej, dobrze. Dziękujemy. Do zobaczenia. Dobranoc.
Dobra.